Cześć wszystkim, wracamy do Minecrafta z modem Better Than Wolves. No i w dniu dzisiejszym postaramy się założyć kolejną plantację konopi, bo w spawnie już mamy. Ok, zaczynamy dość szczęśliwie dzień od pozyskania pajęczyny. Jak widać, żelazo już mamy wypieczone, więc zostaje tylko kwestia przerobienia go na sztabki i wytworzenia z niego motyki. <clears throat> No i będziemy mogli zacząć uprawę konopi. Fantastycznie. Następnym krokiem tutaj na drodze rozwoju będzie pozyskanie żelaza na topór i później na nożyce. Ale pierw oczywiście, tak jak wspomniałem, zajmiemy się wytworzeniem żelaznej motyki. Dobra, to żelazo w sumie możemy zebrać. No i tak jak wspomniałem, mamy tutaj 9 grudek wypieczonych, fantastycznie. Niestety nie mam drewna na patyki, ale to już sobie rano pozyskamy. Dobra, wyplećmy jeszcze sobie tą wełnę, którą tu posiadamy. Zawsze jakieś to zajęcie do rana i jakaś korzyść z tego czasu. <clears throat> A no i właśnie, moglibyśmy jeszcze kolejny piecyk ustawić. Także myślę, że tutaj wszystko powinno być w porządku. No i niegrzeczna dziewczyna, dzięki za follow. Zapraszam częściej. Mam nadzieję, że będzie się podobało. Dobra, jak tam stoimy z czasem? Ok, jeszcze mamy noc, także tutaj chwilę poczekamy. No witam, witam. Dzisiaj niby miały być kerbale, ale tak stwierdziłem, że chyba jednak bardziej nastrój jest minecraftowy.
Ok, ja jeszcze zerknę, jak tutaj kwestia stabilności tego połączenia. Ok, wszystko jest w porządku. Od początku mieliśmy dość spore problemy, jeśli chodzi o stabilizację połączenia, ale chyba tutaj już wszystko powinno być w porządku. Dobra, wyplećmy tą przędzę do końca. No i rano ruszymy oczywiście po drewno do stołu rzemieślniczego, wytworzyć motykę i zaczniemy tutaj ogarnianie plantacji. No na początek nie będzie to nie wiadomo jak duża plantacja, na pewno zaczniemy gdzieś tam od dwóch, może trzech krzaków. Witam Kamil, witam. No i będziemy sukcesywnie tą plantację później rozbudowywać. Konopie będą nam... O, dzięki za follow. Mam nadzieję, że będziesz wpadał częściej. Konopie będą nam potrzebne do rozwoju technologii. Potrzebne są do zrealizowania wiatraka, czyli wytwarzania energii mechanicznej. No i też konopie w dużej mierze zastąpią nam pajęczyny, bo do większości przepisów będziemy mogli wykorzystywać również właśnie liny konopne zamiast nici pajęczych. Tak więc będziemy mieli no raczej nieograniczony dostęp do narzędzi. Oczywiście będzie potrzebne żarno, które wymaga mnóstwa energii, ale to już nieco później. Dobra, mamy poranek. Za chwilę pewnie wyruszymy na powierzchnię. Niech jeszcze troszeczkę bardziej się rozwidni. A tak wracając do tekstur paka, bardzo, bardzo atrakcyjny. Myślę, że też tutaj do Better Than Wolves bardzo pasuje klimatycznie. No bo jest to taki modzik troszeczkę, można powiedzieć, gdzieś tam bazujący na stylistyce średniowiecznej, więc tutaj całkiem fajnie to współgra. Dobra, potwory się zdespawnowały, także topór w dłoń. Może inaczej. Pierw pozbądźmy się tego, co dość cenne. Nie chciałbym po raz kolejny tych cegieł suszyć, więc ustawmy kolejny piecyk. Ok, mamy już 4, także dużo szybciej będzie nam tutaj przebiegał wytop żelaza. Nie pamiętam, czy ustawiłem następny piecyk. Jeżeli tak, to super, jeżeli nie, to też na pewno się tym zajmiemy niebawem. Super, natrafiliśmy na kość po szkielecie, też bardzo dobrze. No i właśnie w tym miejscu założymy naszą plantację. Co za tym idzie, pierw musimy pozyskać nieco drewna. A myślę, że tutaj tego zachodniego zagajnika trochę tego wytniemy.
Albo mi się wydaje, albo słyszę gdzieś pająka. Kurde, dobrze by było go upolować. Może to by były jakieś dodatkowe pajęczyny. Tylko nie wiem właśnie, czy on nie jest gdzieś tutaj w tych płytkich jaskiniach, bo tutaj mamy dużo płytkich jaskiń. No i przez to też na całe szczęście mamy nieco bezpieczniejszy teren, bo większość potworów generuje się pod ziemią, właśnie w tych jaskiniach. Dobra, <clears throat> ok. Drewna myślę, że nam tyle wystarczy. Przeróbmy dwa pieńki na patyki. Dobra, i ruszamy do stołu rzemieślniczego, żeby wytworzyć w końcu sobie pierwsze żelazne narzędzie, jakim będzie motyka. No i też przy okazji od razu ogarniemy sobie łopatę, żeby móc nieco szybciej tą plantację pobudować. Ok, na początek sztabka żelaza, świetnie. Dwa patyki. A, trzy patyki jest na motykę, ok. Dobra, i przygotujmy też łopatę. No, łopata już będzie niestety kamienna, ale myślę, że w zupełności to nam wystarczy. Dobra. No i właśnie, motyka umożliwi nam w zasadzie trzy funkcje. Będziemy mogli uprawić ziemię, zaorać ją, czyli no właśnie uprawić. Będziemy mogli wydobywać dzięki niej nasiona konopi, a także będziemy mogli dzięki niej pielić to, co wyrośnie. No i niestety, dopóki nie będziemy mieli glinianych donic, to w naszych uprawach zawsze będzie porastało zielsko, no i trzeba będzie je stale nadzorować i pielić. Ok, mamy pierwsze nasiono, świetnie. No tutaj szansa jest naprawdę niewielka na te nasiona, ale myślę, że ze 2-3 powinniśmy dać radę dzisiaj znaleźć. No niestety, tutaj całą plantację już przeoraliśmy i nic nie natrafiliśmy, tylko to jedno, ok. Dobra, od razu sadzimy. No i wydobądźmy trochę ziemi. Ja chciałbym całą tą naszą plantację otoczyć takim wałem ziemnym, żeby tutaj żadne potwory nam nie wchodziły do środka i nie niszczyły tych upraw.
No na szczęście ziemia jest łatwo dostępnym surowcem, więc szybko tutaj sobie z tym poradzimy. No tak, nie ustawiłem następnej gliny na piecyk, ale to myślę, że może nawet jeszcze dzisiaj zdążymy ogarnąć. <clears throat> Dobra, to mamy ogarnięte. Róbmy sobie ziemię na pół płyty. I tak się zastanawiam, ale chyba tutaj tej strony nie musimy wałem otaczać. Wydaje mi się, że potwory tutaj przez wodę nam nie będą przechodziły, ale zobaczymy, może też pobudujemy. Ok, półpłyty się skończyły. Tak, wszystko mieliśmy przerobione. Wydobądźmy jeszcze trochę. Dobra, za chwilę też coś będziemy potrzebowali zjeść. Na szczęście jeszcze dość spory zapas pożywienia mamy. No tutaj marzenie to by było natrafienie na zdobyczną łopatę żelazną. To by naprawdę ułatwiło nam wydobycie, ale tak też damy radę. Dobra. Dokończmy budowę tego wału ziemnego. No i chyba tutaj jednak ustawię ten wał. Zawsze to jakieś tam dodatkowe zabezpieczenie dla naszych upraw. Dobra. No jeszcze tutaj trochę też moglibyśmy wydobyć.
No z czasem ten teren też zaczniemy bardziej formować sobie w sposób dla nas potrzebny, tak żeby nam bardziej odpowiadały kształty tego gruntu tutaj. Dobra, zjedzmy coś. Prawda, teraz nas żaden potwór ani pająk raczej nie zaskoczy, ale zawsze mieć dobrze tą energię na odpowiednim poziomie. Dobra, jak stoimy z czasem? No, mamy chwilę po południu, także raczej już tutaj z tą gliną na kolejny piecyk nie zdążymy. Dobra, tędy będziemy mogli wchodzić, ok. Dobra, poszukajmy jeszcze nasion. O, ok, świetnie jest. No i pewnie gdzieś następnego dnia udamy się nieco dalej w poszukiwaniu trzciny, tak żeby też zacząć ją uprawiać. Trzcina będzie nam niezbędna do wytworzenia koszyków do przechowywania ekwipunku. <clears throat> No co prawda te podstawowe koszyki będą mogły przechowywać tylko jeden stak konkretnej rzeczy, ale zawsze lepsze to niż noszenie wszystkiego ze sobą. Przede wszystkim chciałbym przygotować tam zapas pożywienia, no i też moglibyśmy inaczej, nie musielibyśmy nosić wytopionego żelaza ze sobą, a tego bardzo bym nie chciał, bo no każdy zgon z takim żelazem oznacza jego stratę. No tutaj widzę, że coś nie mamy szczęścia do tych nasion. No na szczęście ta żelazna motyka aż tak szybko się nie zużywa.
Dobra, myślę, że starczy tego kopania. Zetknijmy motykę gdzieś tutaj w pobliżu naszej plantacji. Dobra, rano zasiejemy. Ja tutaj wolę nie ryzykować zbyt długim przebywaniem na powierzchni. To nie musi się wcale dobrze skończyć. Dobra, okej. <laughs> Zobaczmy. Dobra, odpalmy kolejną pochodnię. W piecyku na razie nie będę rozpalał. Dobra, tak żebyśmy mieli tu cały czas oświetlenie. Ok, kwiatów i tych śnieżek będziemy mogli się pozbyć. Mięso zombie nam się przyda. Dwa razy nasiona konopi. Ok, niezbyt dużo. A, zapomniałem jeszcze o jednym zastosowaniu, jeżeli chodzi o nasiona konopi. Będziemy też mogli nimi karmić kurczaki, no i w połączeniu z mączką kostną dadzą one nam właśnie też paszę dla kurcząt. Dobra, to co do spalenia rzućmy do piecyka. W sumie te kwiaty też możemy dodać. Ja nie będę ich na pewno nigdzie sadził. To nie jest jeszcze ten etap rozgrywki, żebyśmy sobie upiększali otoczenie. No i dobra. Widzom na YouTubie dziękuję za oglądanie. Zapraszam na następny odcinek.